Witam Was bardzo serdecznie, szanowni przyjaciele. Kochani, zdrowie fizyczne, tak jak i zdrowie psychiczne, emocjonalne, jest bardzo ważne dla każdego z nas. I dzisiaj porozmawiamy o odporności energetycznej i tym razem bardziej szczegółowo o tym, jak energie wysokich wibracji wpływają na Twoje ciało już na poziomie komórkowym. Po pierwsze, każda komórka Twojego ciała, będąca częścią całości Twojego ciała, jest boskim stworzeniem w miniaturze. Ale jednocześnie, w zależności od tego, w jakim narządzie lub części ciała się znajduje, niesie ze sobą charakterystyczne dla niego indywidualne cechy, a wraz z nimi różne częstotliwości wibracji. Tak więc nawet u osoby o wysokim poziomie świadomości i ogólnych wysokich wibracjach w jego ciele fizycznym, niemniej jednak następuje podział na wibracje. Jego zdrowe narządy rezonują z wibracjami jego świadomości, a niezupełnie zdrowe, które czasami szwankują, pozostają w tyle. Tak więc w ludzkim ciele istnieją pewne obszary, w których występują awarie wibracyjne, które nie pozwalają całemu ciału wibrować z jedną częstotliwością. Ale kiedy celowo i punktowo pracujesz ze swoim ciałem, wzywając do pomocy siły światła i uzdrawiające boskie energie, następuje wyrównanie energii na poziomie komórkowym, powodując, że wszystkie części Twojego ciała zaczynają wibrować zgodnie na tej samej częstotliwości. Oczywiście nie dzieje się to od razu o tak, ponieważ wciąż jesteś na granicy trzeciego i czwartego przejściowego wymiaru, a niektórzy czwartego i piątego, gdzie magia dopiero się zaczyna. Ale kiedy zobaczysz efekt swojej pracy i zdobędziesz prawdziwą wiarę we własne siły, wszystko pójdzie znacznie szybciej. Chodzi o to, że kiedy jesteś w trójwymiarowym świecie, twoja podświadomość nieustannie domaga się potwierdzenia, że twoje wysiłki przynoszą efekt. Niewiele jest w stanie iść naprzód tylko na ślepej wierze, a ja do nich należę.
Dlatego, aby osiągnąć namacalne i widoczne rezultaty, trzeba włożyć wiele wysiłków w praktykę przekształcania swojego ciała fizycznego w świetliste krystaliczne. I nie od czasu do czasu, ale w sposób ciągły. Twoje ciało musi przyzwyczaić się do tego, że energie o wysokiej wibracji docierają do niego regularnie i celowo. Dlatego zachęcam każdego ranku doenergetyzować się energią Ziemi obowiązkowo i wieczorem oczyścić się ze wszystkich energii. Jak to robić? To daje wszystkie proste, łatwe praktyki na swoich warsztatach. I w podziękowaniu za Twoją wytrwałość i cierpliwość zacznie się naprawdę zmieniać Twoje ciało i Twoje komórki, uzdrawiając chore narządy i harmonizując Twoją kondycję fizyczną. Tak działają prawa wszechświata. Twoje wewnętrzne, szczerze przesłanie rozleje się na zewnętrzne manifestacje, poprawę ogólnego samopoczucia i uzdrowienia chorych narządów. Im więcej i częściej napełniasz swoje ciało fizyczne wysoce wibracyjnymi boskimi energiami, tym szybciej nastąpi zmiana i twoje ciało wejdzie w pierwszą fazę swojej krystalizacji. Ale bardzo ważne jest, aby wybierać sposób wielu proponowanych Ci praktyk przekształcania ciała fizycznego w świetliste krystaliczne, które są w Twojej mocy, które są dla Ciebie łatwe i przynoszą prawdziwą przyjemność. Nie forsuj wydarzeń, nie próbuj objąć ogromu. Pracuj spokojnie i z przyjemnością. Staraj się nie myśleć o wyniku końcowym, ale po prostu ciesz się chwilą stworzenia nowego boskiego ciała. A potem wszystko wydarzy się w swoim czasie i w sposób niewidoczny dla ciebie. Kochani, teraz jest mnóstwo praktyk, nie tylko na moim kanale, nie tylko na moim warsztacie. Szukajcie dla siebie odpowiednie. To, co z wami rezonuje, wykonujcie, róbcie to z przyjemnością. Ja należę do tych, kto potrzebuje prostych, krótkich i bardzo efektywnych praktyk. I ja je wykonuję. I ja z wami nimi się dzielę.
Zdaję sobie sprawę, że nikt dzisiaj nie ma czasu godzinę czy dwie poświęcać rano i wieczorem tylko praktykom. Więc, jak to się mówi, krótko, zwięźle i na temat. Daje efekt i o to chodzi. Wszystkim Wam życzę zdrowia fizycznego, emocjonalnego, mentalnego i oczywiście nie zapominajcie rozmawiać ze swoimi komórkami kochanymi. Oni was słyszą. Także pamiętajcie o tym codziennie od rana przywitajcie swoje ciało przez komórki. Przywitajcie wszystkie swoje narządy i cuda będą się działy. Na pewno. Jeszcze raz Wam życzę wszystkim dużo zdrowia, dużo radości, dużo uśmiechu. Z Wami była Irina.